Ja stoję w tej chwili, tak jak my wszyscy dziennikarze z ekipy Telewizji Polskiej, stoimy jakieś 200-300 metrów od miejsca wypadku. Niestety nikt z nas nie może tam się przedostać w tej chwili. Cały teren chroniony, ochraniany jest przez milicję. Ja rozmawiałam z milicjantami, którzy powiedzieli mi tylko tyle, że nieoczekiwanie postawiono na nogi wszystkie jednostki mundurowe w całym Smoleńsku i w obwodzie. Oni jechali tutaj nie wiedząc jeszcze, co się stało, dopiero na miejscu dowiedzieli się, jaka to jest tragedia. Jeden z milicjantów powiedział mi, takiej tragedii nigdy nie było jeszcze w historii Rosji i nigdy nawet w historii świata. Naprawdę widzę, że w tej chwili jakby dociera do nich ta informacja, co się stało. Kilkanaście minut wcześniej grupa dziennikarzy próbowała przedostać się na teren tragedii i bardzo tak ostro z nami postępowali i odpychali nas, używali nawet, można powiedzieć, przemocy wobec nas, taka ich rola. No teraz w tej chwili widzę, że to się zmienia, że dociera do nich, co się stało, ogrom tej tragedii. Rozmawiałam też z pracownicami salonu samochodowego, który mieści się dosłownie kilkadziesiąt metrów od miejsca tragedii i tam dziewczyny, które pracują w tym salonie, widziały, jak samolot 2 godziny krąży i wszystkich oczywiście to bardzo interesowało, wszyscy wyglądali, natomiast oczywiście dopiero po tragedii dowiedzieli się, kto leciał tym samolotem. Mogę powiedzieć jedno. Informacja, powtórzyć to, co powiedziałam przed chwileczką. Informacja <laughs> dociera do tych ludzi, uświadamiają sobie ogrom tej tragedii i nawet przed chwileczką jeden z milicjantów podszedł do mnie i powiedział, że po prostu bardzo nam współczuje.
Dziękuję bardzo. Korespondentka Telewizji Polskiej Barbara Włodarczyk. A my połączyliśmy się z Markiem Borowskim, politykiem, który również miał znaleźć się w tym prezydenckim samolocie. Witam, panie marszałku. Dzień dobry.
Tak, dzień dobry.
Jak się pan dowiedział o tej katastrofie?
No, dowiedziałem się z radia, z telewizji rano.